Do rozmowy. Możemy już zaczynać, tak?
I tego.
W miniony czwartek gościem w naszym studio letnim był dziennikarz Gazety Wyborczej, redaktor Wojciech Jankowski. Posłuchajmy, o czym rozmawiał ze swoimi gośćmi.
Z czym pan do nas przychodzi?
No to ja,
Czy do mieszkańców Jeleniej Góry właściwie?
no ja na przykład to nie, tylko jak już na ten temat zaczęli rozmawiać, to ja tak, o na przykład teraz jak mówię, że bezrobocie, ale gdzie nie zobaczy się, to wszystko bałagan.
Hmm.
Niepozamiatane ulice. Kiedyś było to źle, a teraz jeszcze tym bardziej. To na to powinni trochę zwracać. Druga sprawa, że tego pi- pijaństwa. Zobacz, wszędzie lażą rano zamiast gdzieś do jakiej do pracy, do, przy kioskach od razu, wreszcie na piwko i sobie laszą, hulają.
No, zgadzam się, że to nasze bezrobocie to, to wygląda tak, że bardzo dużo rzeczy jest do zrobienia.
Tak.
Zresztą możemy tu, tu rozejrzeć się, a kamera, a kamera może pokazać te chodniki byle jakie i brud.
Tak samo. Tak, tak. Bro, właśnie, z tym to już naprawdę powinni coś do roboty, tak, no miejskie dla tych radnych i dla, dla wszystkich, jakby tego, tak samo te budynki, już tak zaniedbane od lat, od lat i teraz, no niby ma ruszyć wszystko, a nic się nie bierze, nic nie tego, nikt na to nie myśli, zawsze mówi, brak pieniędzy, brak pieniędzy, brak pieniędzy, no ale przecież zawsze podwyższają to i czynsze i wszystko, jakoś by trochę, chociażby jedną kamienicę w tym roku, drugą, to by już ludzie wiedzieli, aha, no, coś się robi, coś tamtego, ale
Czyli jest dużo, dużo roboty i... Mhm. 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 No co pana, co pana zdaniem no, trzeba, trzeba by zrobić, żeby, żeby to się zmieniło? To znaczy, że, żeby, żeby znalazło, znaczy, żeby, no, żeby, żeby się to zaczęło ruszać, żeby ci ludzie, którzy nie mają pracy, no, zaczęli, zaczęli pracować przy tym, co jest do zrobienia.
żeby ruch ten był. No, no to na przykład, wie pan, nawet teraz płacą im, no, tam ile tam, osiemset czy ile tego bezrobotnia.
Mm.
No to po co im za darmo dawać, to zatrudnić. Czy jak to nazywa się, czy zielenie, czy, to proszę bardzo już.
Mhm. Mhm.
Jak nie przyjmuje, to nie masz, nie? I już. Nie da się w ogóle, bo nie chce robić.
Mhm.
A który chce robić, to tak, to zamiast dać osiemset, to dać mu milion, to chętnie będę robić i już trochę zaczyna się ruszać.
Mhm.
Czy, no ja tak rozumiem.
No, myślę, że myślę, że oczywiście, że z tym się, z tym się trzeba zgodzić.
No. Bo tak to dużo takie staruszkowie pracują, na przykład tego, już ma emeryturę, jeszcze dorabia wszystko, a takim nie, nie potrzeba, jemu nie opłaca się. On nie będzie pracował, bo po co?
Dostaje sobie te bezrobotny i chodzi sobie, łazi, a reszta sobie nalewa, tylko patrzy gdzieś tam kogo wyrwać, co do piwnicy włamanie teraz przecież to już nagminne. Bez przerwy złodziejstwo, złodziejstwo i złodziejstwo, wszędzie złamanie, włamanie na to. Milicja nie ma rady, nikt nie ma rady, no, no kto? Powinien ktoś wziąć jakiś porządek, no ale co?
Wypada, wypada się, się, się zgodzić z, tylko, tylko z tym, że to bezrobocie bardzo często no właśnie jest, właśnie jest takie, to znaczy mm, praca jest, tylko trzeba to, trzeba to po prostu, po prostu zorganizować.
No tak, bo to, ta, ta, bo to wiadomo, że w przemyśle już tak, no wali się to nie ma jak, no ale już takie usługować, czy tam, czy tam, czy tam, przecież, no nie wiem jak, ale moim zdaniem, że można było.
Mm.
Kolejnym gościem redaktora Jankowskiego był burmistrz miasta Świeradów-Zdrój Piotr Budzyński.
Miło mi powitać Państwa również.
A Świeradów jest, jest takim miastem, które no jest trochę, trochę mniej związane z Jelenią Górą niż Karpacz i Szklarska Poręba, bo jest trochę dalej, ale za to miastem, w którym ostatnio dzieje się no, bardzo, bardzo wiele rzeczy. To znaczy kilka razy w roku właściwie już w tej chwili trwają różnego rodzaju imprezy kulturalne o zasięgu no, albo krajowym, albo ponadkrajowym. Ostatnia to trwający właśnie festiwal orkiestr młodzieżowy, młodzieżowy Eurochestron, tak to się nazywa?
Eurokestri.
Euro, Eurokestri. I jak, i dlaczego? Dlaczego właśnie Świeradów, Świeradów jest taki? To znaczy no jest, jest miastem, w którym, które postawiło na, na, tego, na tego typu duże, duże imprezy.
Świeradów Zdrój w ogóle jest miastem na pewno innym niż Szklarska Poręba i, i, i Karpacz. Jest to miejscowość, której zasadniczą, ro, zasadniczą rolę odgrywa działalność uzdrowiskowa. Charakterystyką tej miejscowości jest też to, że zawsze kładziony był nacisk duży na organizowanie wszelkiego rodzaju imprez kulturalnych, a w tym przede wszystkim imprez muzycznych. Wcześniej Świeradów był bardzo znany z festiwali orkiestr, orkiestr wojskowych, znany był przede wszystkim orkiestr wojskowych dętych. W tej chwili od trzech, już po raz trzeci rok odbywa się u nas festiwal orkiestr młodzieżowych, Międzynarodowy Festiwal Orkiestr Młodzieżowych Eurokestris, który zadomowił się w Świeradowie też dzięki temu, dzięki współpracy wcześniejszej może z Państwowym Związkiem, z Polskim Związkiem Chórów i Orkiestr, który był też współorganizatorem tych festiwali wcześniejszych festiwali wojskowych. Wydaje mi się, że ta sceneria, spokój, który charakteryzuje uzdrowisko nasze, przyczynia się do tego, jak i również odpowiednia, wydaje mi się, publika, która jest uczestnikiem tego rodzaju imprez, zaważyła na tym, że festiwal udało się zorganizować w Świeradowie, pomimo że ubiegały się o to też inne miasta, dużo większe od Świeradowa. Z tego, co ja obserwuję, był to strzał w dziesiątkę, ponieważ widać, jak i publiczność reaguje na, na poszczególne koncerty. Widać też, jak, jak czują się ci młodzi muzycy, którzy muzykując, bo oni mimo wszystko w czasie tego festiwalu pracują, robią próby, praktycznie próby trwają od rana do wieczora. Cały Świeradów, można powiedzieć, roz, rozbrzmiewa tą muzyką, ponieważ są zakwaterowani w domach wczasowych i w każdym domu wczasowym jest inna, inna orkiestra. Naprawdę chwalą sobie tą atmosferę. No i wydaje mi się, że uda nam się, pomimo tych trudności finansowych, jakie przeżywa w zasadzie każda gmina obecnie i nie tylko gmina, jak również państwo, uda nam się tę imprezę y, utrzymać w dalszym ciągu. Zwłaszcza, że jest to naprawdę piękna idea, idea pana Corneliu z Francji, którego założeniem jest, żeby za kilkanaście lat praktycznie cała Europa młodych muzyków, muzyki klasycznej, grała w tym samym czasie. Może wrócę do, do genezy tego rodzaju festiwali. Trzy lata temu, cztery lata temu, przepraszam, odbył się, nie, trzy lata temu, odbył się pierwszy tego rodzaju festiwal we Francji. Na następny rok był pierwszy festiwal w Świeradowie, a drugi we Francji. Na następny z kolei rok był trzeci we Francji, drugi w Świeradowie, trzeci, pierwszy w Hiszpanii w Maladze. Natomiast w tym roku doszła jeszcze impreza tego typu w Anglii. Także już mamy cztery kraje muzykujące w tym samym mniej więcej czasie młodą muzyką, aczkolwiek młodą muzyką ze względu na wykonawców, a nie okres jej powstania. Jest bardzo sympatyczny zawsze finał tej imprezy, ponieważ finałowy koncert jest grany przez wszystkich muzyków razem. Także tutaj też wychodzi ich kunszt, ponieważ potrafią w ciągu tych paru dni nauczyć się razem grać niektóre utwory.
Znaczy będzie to potężny, wspaniały koncert i właśnie Jelenią Górę warto zaprosić, to znaczy dokąd i na kiedy.
Oczywiście zapraszam.
Zapraszam serdecznie. Impreza trwa do soboty. Codziennie o szesnastej jest koncert i tak samo w sobotę będzie koncert finałowy. Naprawdę bardzo serdecznie zapraszam na koncert, jak i muszę powiedzieć, że zawsze zapraszam do Świeradowa, bo wydaje mi się, że jest to najlepsza miejscowość do wypoczynku, nie tylko ze względu na, na swój spokój, ale jednocześnie i na ceny, <laughs> to też trzeba podkreślić, jak i również jeżeli kogoś interesuje nabranie nowych sił witalnych, to usługi uzdrowiska są tak wszechstronne, że każdy na pewno wyjdzie, wyjedzie ze Świeradowa dużo zdrowszy niż przyjechał.
Mm. A teraz właśnie, właśnie o pieniądzach, bo to, to jest, to jest ważna sprawa. Festiwal jest wspaniałą imprezą, ale Świeradów nie jest bogatym miastem. To znaczy jest, przeżywa taki okres, okres przełomu. Skończyło się leczenie uzdrowiskowe opłacane z budżetu państwa.
Nie całkiem, bo jeszcze P P U, praktycznie leczenie uzdrowiskowe prowadzone przez Przedsiębiorstwo Państwowe Uzdrowiska jest w dalszym ciągu dofinansowywane przez ministerstwo.
Mm. Aha. Czyli, czyli, czyli nie skończyło się, jest, jest, jest jeszcze dofinansowane?
Ja. Ale jest to przełom, ponieważ zaprzestało ministerstwo finansować pobyt sanatoryjny w F W P.
Mm. Mm. No więc właśnie, jest, jest mniej, automatycznie jest mniej, mniej gości. Ludzie powoli dopiero się przyzwyczajają do, do tej myśli, że jednak będą musieli leczyć się sanatoryjnie na własny koszt. Podejrzewam, że Świeradów również jest dopiero teraz odkrywany przez kuracjuszy z zagranicy, szczególnie zapewne z Niemiec, bo była to taka tradycyjnie przez lata odwiedzana przez, przez Niemców miejscowość.
Tak.
Czy Świeradów jest miastem obecnie, myślę, raczej biednym, które w przyszłości ma szans, szansę stać się miastem bogatym, no dzięki, dzięki swoim właśnie walorom uzdrowiskowym. I jako, jako właśnie no miasto niespecjalnie bogate, przeżywające kłopoty finansowe podobne do wszystkich miast, ale również wynikające z tego przełomu, jednak no, może sobie pozwolić na, na tego typu wielką imprezę, a nie jest to jedyna duża impreza taka właśnie w Świeradowie. Skąd na to pieniądze? Jak to się robi w ogóle? Bo być może, być może jakiś burmistrz jakiegoś innego miasta tego wysłucha i, i dowie się, jak to się robi.
To znaczy organizowanie tego imp- typu imprez nie polega na tym, że przede wszystkim miasto do tego dopłaca i, i miasto sponsoruje. Byłbym nieskromny, gdybym tak powiedział. Tutaj, jeżeli chodzi o tą imprezę, to głównym sponsorem jest jednak Ministerstwo Kultury i Sztuki, jak również do, dofinansował tą imprezę nasz pan wojewoda Jeleniogórski i pozostaliśmy my, którzy ponosimy resztę, resztę kosztów. Podobnie jest z pozostałymi imprezami. Każda impreza, która ma zasięg powiedzmy większy niż województwo, a tym bardziej większy niż kraj, jest dofinansowana przez kogoś jeszcze z zewnątrz. Czyli po prostu nasze działanie polega na tym, żeby najpierw zapewnić to finansowanie, przy organizowaniu wszelkiego rodzaju imprez, a dopiero po prostu już się zabierać za organizację, bo nie można sobie pozwolić na to, żeby jakaś impreza była pierwszy i ostatni raz.
Znaczy Świeradów wygrywa nie, nie tyle finansami, czyli swoim wyjątkowym bogactwem, którego nie ma, ale, ale po prostu, po prostu no, dobrą, dobrą organizacją, bo jeśli impreza jest już po raz któryś i po raz któryś udaje się, to świadczy to o tym, że jest, że jest zorganizowana dobrze, ale Festiwal Orkiestr Młodzieżowych to właśnie nie jest jedyna impreza o takim ska- o skali pozalokalnej w Świeradowie. Jakie, jakie jeszcze imprezy były i, i będą?
W, w tym roku, w tym roku odbywały się dni gospodarcze polsko-niemieckie, którego w zasadzie głównym sponsorem był wojewoda, jak i Polska Izba Handlu Zagranicznego. Organizowaliśmy też finał Olimpiady Wiedzy Ekologicznej, ogólnopolski finał Olimpiady Wiedzy Ekologicznej, w której brało udział ponad stu pięćdziesięciu uczestników z każdego województwa w Polsce. Tutaj organizatorami oprócz Urzędu Miejskiego <clears throat> byli sponsorzy prywatni, a przede wszystkim też Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, który z kolei niejako dzięki dofinansowaniu wszelkich poczynań ekologicznych mógł oczekiwać od sponsorów wzajemności, prawda? I stąd, stąd pojawiły się te, te środki. To były takie, powiedziałbym, główne imprezy międzynarodowe te, w tym roku. Ja jeszcze bym powiedział, że to nie zależy że, tylko i wyłącznie od organizatorów czy w mieście, że udaje nam się to zorganizować dobrze. Mimo wszystko trzeba powiedzieć też o tym, że Świeradów ma naprawdę swój specyficzny charakter i walory, które pozwalają na przeprowadzanie tego typu imprez, bo to nie jest, wydaje mi się, żadna z tych imprez nie jest robiona na siłę, że, że to musi być w Świeradowie. Wydaje mi się, że to, że na przykład y, któraś z nich się nie odbyła y, w Świeradowie, znaczy w innym y, mieście, tylko w Świeradowie, no to jednak decydują o tym też walory miejskie. Zapomniałem jeszcze o, o imprezie, o finale y, turnieju szachowego kobiet y, Mistrzostw Polski. Y, No i jest jeszcze trochę, których na pewno nie wymieniłem, ale naprawdę no, staramy się, żeby ten Świeradów promować jak najbardziej, nie tylko za pomocą poligrafii, ale za pomocą różnego rodzaju imprez. W przyszłym roku podejrzewam, że będziemy mieli tych imprez jeszcze większy, więcej. Na razie nie, nie zdradzam jakiego typu. Oprócz tych, które się odbywają cyklicznie, na pewno jeszcze się coś pojawi w Świeradowie.
Czyli to na zakończenie możemy, jeśli, jeśli to ma być zakończenie, zaprosić mieszkańców Jeleniej Góry do, do odwiedzania Świeradowa, który wprawdzie leży dalej niż Karpacz czy Szklarska Poręba i nie tak łatwo tam tam dojechać i również tradycja jeżdżenia do Świeradowa z Jeleniej Góry jest, jest jakby mniejsza, ale, ale myślę, że myślę, że warto.
Myślę, że nikt nie będzie żałował, wręcz przeciwnie, na pewno będzie chciał zaraz drugi raz wrócić do Świeradowa. Zapraszam przede wszystkim jeszcze teraz, jest o tyle to istotne, gdyż kwitną dwie piękne agawy przed domem zdrojowym, a, a wydaje mi się, że większość osób jeszcze w życiu tych na żywo nie widziała kwitnących agaw.
No co? A jak często agawy kwitną?
Raz w życiu.
Aha, o to koniecznie trzeba pojechać. <laughs>
<laughs>